Wiemy, jaka niemożność, jaki bezwład i jaki bezład tu panuje, jeśli chodzi o system, drodzy Państwo. Skazać kogoś za batonik w Biedronce, są pierwsi kajdanki, sanki na 3 miesiące i tak dalej. Ścignąć bandytę, który drwi sobie od lat z państwa prawa i wodzi za nos, tego już niestety nie dało się. Ale co było najciekawsze, że ta dawka homeopatyczna w PiSie, jaką była ta Solidarna Polska, sterowała połową albo nawet więcej kraju polskiego, tak, podczas rządów słusznie minionych. No więc teraz, drodzy Państwo, jest kłopot.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dobry wieczór Państwu, kłaniam się nisko, czyli co? Mamy to, tak, mamy to. No, prorok Mariusz Gzyl już w piątek wszystko nagrał dla Państwa w specjalnym filmie, ale cóż, teraz mamy oficjalne tego potwierdzenie. Jak to było? Robimy, nie gadamy, a więc zrobili, drodzy Państwo, zrobili. Mamy oto największą kompromitację państwa polskiego, jaką tylko można sobie wyobrazić. Oczywiście nawiązuję tutaj do tego, że dziś oficjalnie sam nowotwór zero Zbigniew Ziobro potwierdził, że ma azyl na Węgrzech, że tam ma swoje nowe przytulisko, a więc wszystko to, o czym mówiłem Państwu w Wigilię weekendu. No cóż, było to do przewidzenia oczywiście. No on, Patikoti, tak, no bo od tego zresztą wyszedł w swoim oświadczeniu Zero Ziobro, nowotwór Zbigniew, że on musi chronić dziecko i żonę przed psychopatycznymi atakami Donalda Tuska. No wiadomo, włączył mu się tryb bezczelny, zresztą on mu się często włączał. No i nic dziwnego, że tak było, skoro państwo było wobec niego całkowicie i jest jak dotąd bezradne. A więc tak, no w tej chwili MSZ Węgier potwierdził, że w Polsce dochodzi do, zdaniem oczywiście Ministerstwa Spraw Zagranicznych Republiki Orbanowskiej Węgierskiej, dochodzi do licznych nadużyć, jeśli chodzi o system sprawiedliwości. Nie jest zapewniony ani nie ma pewności, że proces, gdyby taki się odbył, o te 150 głupich milionów z Funduszu Sprawiedliwości i Ziobro odpowiedziałby za wszystkie 26 zarzutów razem z Romanowskim, swoim przyjacielem serdecznym, no to czy ten wyrok tutaj i cały proces byłby sprawiedliwy. No, Węgrzy wątpią w to, cała Europa wątpi w Węgry i to już od wielu lat, odkąd quasi dyktatorem został tam Viktor Orban, który kolejnych takich pisowskich, prawackich a Polaczków, prawda, przytula. No, można powiedzieć, to była taka kanapowa partia, tak, ta Solidarna Polska, czy jak oni się tam nazywali, Została w końcu wchłonięta przez PiS jako przystawka. Ale co było najciekawsze, że ta dawka homeopatyczna w PiSie, jaką była ta Solidarna Polska, sterowała połową albo nawet więcej kraju polskiego, tak, podczas rządów słusznie minionych. No więc teraz, drodzy Państwo, jest kłopot. I to jest kłopot dla wielu, w tym również dla Jarosława Kaczyńskiego. No bo nie tak to miało się odbyć. Już z wewnątrz PiSu dochodzą głosy, że no, narobił im sporo ambarasu Ziobro i że to nie wpłynie dobrze na potencjalnych wyborców, że ten as w rękawie pod tytułem ochrona w postaci azylu będzie trzymany aż do samego końca, a przynajmniej, że wytrzymają do tego 15 stycznia, tak? Dzisiaj no, zostało nam dni tyle, co na palcach ręki policzyć, bo 15, drodzy Państwo, 15 przecież jest posiedzenie tak zwane aresztowe, tak? Sąd miał się zebrać, bo nie zebrał się wcześniej, bo, przypomnę znowu, bezwład i kompromitacja polskiego państwa. Do sądu, drodzy Państwo, okręgowego we Warszawie z prokuratury nie trafiły przecież, przypomnę, wszystkie niezbędne dokumenty. Sąd nie mógł pochylić się nad tą sprawą, bo nie dostał od prokuratury wszystkich dokumentów. No to jest jak na psach Pasikowskiego, no. Bo Franc poszedł zatelefonować. No mniej więcej to się na takiej zasadzie odbywa. No więc wyznaczono na 15. No, ten co prawda nie wytrzymał, popuścił, zrobił kleksa. Okazało się, oczywiście popuścił tego kleksa w wyniku śledztwa dziennikarskiego i dziennikarzy tam na miejscu demokratycznych, walczących o wolność słowa, czyli węgierskich z portalu śledczego. Tak, dzięki temu wiemy, że to jest ten azyl, ale dzięki temu też wiemy, jaka niemożność, jaki bezwład i jaki bezład tu panuje, jeśli chodzi o system, drodzy Państwo. Skazać kogoś za batonik w Biedronce, są pierwsi kajdanki, sanki na 3 miesiące i tak dalej. Ścignąć bandytę, który drwi sobie od lat z państwa prawa i wodzi za nos, tego już niestety nie dało się. No i cóż, mamy oświadczenie prokuratury, <laughs> kuriozalne, drodzy Państwo, bo inaczej tego nie nazwę, że no okej, no poczekamy na oficjalny komunikat MSZ-u. On w międzyczasie nastąpił, bo później już komunikatu prokuratura nie wydała, ale teraz pojawił się ten komunikat właśnie całkiem niedawno, że no poczekają i zobaczą, no bo tak naprawdę to teraz i tak trzeba czekać na 15 stycznia, czy ten sąd się zgodzi na areszt, czy nie, bo jeżeli polski sąd, Sąd Okręgowy w Warszawie, już będzie miał wszystkie dokumenty, bo jakaś łajza dowiezie wszystkie papiery potrzebne, żeby już się nikt nie czepiał, żeby wszystko było na legalu.
No to wtedy jak ten sąd zdecyduje, że będzie areszt, drodzy Państwo, to dopiero polska bezpieka będzie mogła by wystawić za nim europejski nakaz aresztowania. Dopiero wtedy, nie dzisiaj, po tym jak się okazało, że on być może jest jeszcze u Koteckiej pod Pierzyną, bawi się z dziećmi w Brukseli, tylko 15 dopiero, a raczej po 15, no bo trudno, żeby tego samego dnia uzyskano N. Więc to jest po prostu no, łyżka po obiedzie. No co mam Państwu powiedzieć? Jestem podwójnie jestem, ja tak ambiwalentny jestem, rozgoryczony i rozbawiony. Czego jeszcze trzeba? Jakich wydarzeń, żeby polski system sprawiedliwości wreszcie się przebudził, żeby przebudziły się polskie służby, które będą nie tylko ścigać złodzieja samochodu żony pana premiera i wsadzać do więzienia, gdzie nikt do więzienia nie idzie za krótkotrwałe przywłaszczenie, no chyba że kradnie samochód Lexusa pani premierowej. Kiedy to państwo wreszcie państwem będzie do jasnej cholery? No, tu się zastanawiam. Czarzasty dzisiaj, jak brzmi komunikat kancelarii Sejmu, udał się. No się udał, no jak mnie to wkurza, to udawanie się. Udał się do toalety, udał się do Berlina. Pojechał pociągiem do Berlina. Nie można tak, drodzy debile, kanceliści z kancelarii Sejmu. No w każdym razie Czarzasty teraz nie ma czasu, bo jest w Berlinie, ale jak wróci, no to od razu wdroży procedurę, która też potrwa przecież kilka tygodni, bo przerabialiśmy to już, no, która wdroży procedurę mającą pozbawić Ziobrę comiesięcznego przelewu na konto z kancelarii Sejmu. No takie są fakty. Facet siedzi, pobiera diety, przeżera nasze podatników pieniądze. Czarzasty jak se wróci, jakby nie mógł tego telefonem tam z dzisiek, jakiś tam szef kancelarii, tak? Przygotuj papiery, tak żeby wszystko było na cito, ja przyjeżdżam, daję parafkę, ruszamy. Chociaż tyle. Nie no, przyjedzie, to będzie ten. Także jak sąd ustali tam za te parę dni, no to pomyślimy nad no. Jak sobie Czarzasty wróci z Berlina, to pomyśli nad tym, jak tu sprawić, żeby uciekinier z Polski, ścigany przestępca, nie dostawał diety poselskiej comiesięcznej. No, w Budapeszcie żyje się dużo taniej niż w Warszawie, drodzy Państwo, także te jego 14 tam tysięcy, powiedzmy, suchej diety wystarcza na naprawdę godne życie nad Dunajem. No i cóż, no, przytyki na X-ie minister Sikorski, że drogi Zbyszku i tak dalej. No po co to wszystko? Teraz po prostu to ja bym się na waszym miejscu zakopał głęboko pod ziemię.
Ile żeśmy o tym gadali, szanowni państwo, prawda? Od miesięcy. I gdyby to były prawdziwe służby, to co by zrobiły? Gdyby to był prawdziwy prokurator, co by zrobił? Gdyby to był prawdziwy sąd, co by... Przecież wszystkie te scenariusze myśmy tygodniami tu przed państwem, przed kamerami omawiali, tak, że w każdym cywilizowanym <laughs> kraju, tak, pamiętają państwo kolejny klasyczny tekst z psów Pasikowskiego, które nigdy się nie zestarzeją. No ale to nie jest każde cywilizowane państwo. To jest Republika Bananowa, państwo z kartonu po prostu. Państwo, które jest silne wobec słabego, ale słabe wobec silnych, wobec mocnych, wobec tych, którzy mają szerokie plecy i wielkie umocowanie. Kompromitacją kolejną też jest sam fakt, że to się już rozeszło po świecie, że na świecie już się o tym pisze, że oto minister kraju Unii Europejskiej i to minister sprawiedliwości zbiegł na Węgry, gdzie dostał azyl, bo ma 26 czy 9, już nie pamiętam, zarzutów, tak, łącznie też odpowiada za defraudację 150 milionów złotych. No przecież to jest hit, tak? To nie jest Wenezuela! To nie jest jakiś kraj na końcu świata zapomniany przez Boga, gdzie rządzą jakieś jaczejki i pseudohunty najemników. To jest Europa, XXI wiek, zaczął się rok 2026. Co z tym łajnem teraz zrobić, które, bo mróz zaraz przejdzie, od środy już mają być odwilże i to zacznie cuchnąć, proszę Państwa, zacznie cuchnąć i myślę, że Ziobro właśnie otoczony z przybocznymi Orbana, którzy tam o niego już zadbają po sprowadzeniu, nie wiem, nawet z Brukseli, gdyby trzeba było, bo ten azyl dla Pati Koti to jest tak na wszelki sluczaj, tak na wszelki wypadek, gdyby się okazało, że za sprawy PZU na przykład też się dobiorą do Dubska. No więc oni są zabezpieczeni, a w PiSie są zbulwersowani, no bo jest duża frakcja tych, którzy chętnie by się Ziobry pozbyli, bo Ziobro de facto z PiSu nie jest. On nie jest pisowcem, on jest właśnie z tej kanapy z Solidarnej Polski. To już nawet nie jest śmieszne, drodzy Państwo. To już jest właśnie straszne. Teraz on będzie właśnie z odległości tych 650 czy tam 80 kilometrów dzielących Warszawę od Budapesztu codziennie nadawał, codziennie będzie występował w Republice czy tam w tej innej Polsce 24 i będzie opowiadał, jaki to system autorytarny panuje w Polsce. Będzie po prostu drwił, szydził i no cóż, no, pamiętają Państwo, tak, no już tak na koniec, o tej fujarze, tak, o tym miękiszonie. Cholera jasna, no.
No, cwaniaczek Ziobro, przebiegła prawicowa gnida, no miała rację, no na to wychodzi. No serio, <laughs> to jest najgorsze w tym wszystkim. Na filmach zawsze dobro zwycięża, nie? Nawet jak przyzwyczaimy się do złego bohatera i zaczyna on budzić naszą sympatię, no to na koniec jednak dopada go ręka tej sprawiedliwości, no w jakiś sposób, tak? Także żeby widz wychodząc z kina nie miał świadomości, że no kurde, nie wiem, obrabował banki, mu się jednak udało. No nie, no jednak go spotkała ta sprawiedliwość. Tutaj ta sprawiedliwość go nie spotka, chyba że doszłoby naprawdę do akcji polskich służb, bo Ziobro teraz postarał się już o paszport genewski, taki dokument podróży, czyli taki erzac za skonfiskowany, unieważniony paszport dyplomatyczny i prywatny. Po prostu jego takie ID, tak, żeby mógł przekraczać granice, chyba że gdzieś od Budapesztu, gdzieś tam od Keleti po prostu te służby będą polskie mu deptać po piętach i będą informować co 10 minut, jaka jest aktualna pozycja Ziobry. Gdyby on jakimś cudem, nie wiem, poleciał do tej cholernej Brukseli, a żeby mu kolejny jakiś tam wlew zrobili, no bo przecież on, nie zapominajmy, jest ciężko chorym, umierającym człowiekiem, więc a w tym jest chyba tylko jedyna nadzieja, no ale przecież Zero nie po to to robił, nie po to jest ta cała akcja wielomiesięczna azylem zakończona, żeby on teraz jak idiota dał się złapać przy przekraczaniu granicy. No a cóż, a do Państwa na koniec jeszcze serdeczna prośba oczywiście o komentarze, o kciuki w górę oraz kilkuset osób. Nam już tylko brakuje do całych 200 tysięcy, więc bardzo proszę. Z nowym rokiem, nowym krokiem. Jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił, proszę o wciśnięcie guzika subskrybuj, tego właśnie dzwoneczka.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.